Kontakt. Nieprzyjaciel wyeliminowany. Osłaniaj mnie. Muszę przeładować.
Lol, jaki typ. Jaki śmieć stankowany. Dostał szczejtaka i stankował. Quickscope'a jeszcze.
Misja zakończona.
Gościu, gościu, jaki ma nick?
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
P.
Granat leci! Rzucam granat! Kontakt! Nieprzyjaciel... Nieprzyjaciel wyeliminowany! Nieprzyjaciel... Rzucam granat! Unieszkodliwiony.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Eliminowany. Unieszkodliwiony.
Ale u was jest typek, ten haker. No to będziesz miał easy win.
Wróg unieszkodliwiony.
Jak to lubi.
Zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.